Cześć, z tej strony Olga Truszkowska z Ośrodka Wspierania Organizacji Pozarządowych. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z Agnieszką Otapowicz z Fundacji Masz Moc. Cześć, Agnieszko.
Cześć.
Od 15 lat działasz w organizacjach pozarządowych jako animatorka i trenerka, a od 2 lat wspierasz społeczników i liderów organizacji w ich rozwoju i odporności psychicznej.
Tak, rzeczywiście. Pewnie dałoby się doliczyć jeszcze ileś lat takiej działalności społecznej wcześniej, ale od 15 lat związana także ze Ośrodkiem Wspierania Organizacji Pozarządowych towarzyszyłam liderom, liderkom, całym organizacjom w działaniach, w rozwoju i pewnie stąd te ostatnie lata mojego fokusu na ten wątek odporności psychicznej, bo wydaje się szczególnie ważny dziś.
Tak. To powiedz nam, dlaczego tak wielu aktywistów czuje się wyczerpanych? Z czego to głównie wynika?
Badania potwierdzają, że to, co mocno determinuje też to wypalenie, to takie zmęczenie, to wysokie oczekiwania. I to są wysokie oczekiwania, które społecznicy, społeczniczki sami sobie stawiają. To znaczy bardzo chcemy zmieniać świat, chcemy zmieniać rzeczywistość dookoła i to wysokie oczekiwanie, taka potrzeba tej zmiany wpływa też na nasze zaangażowanie wychodzące poza bardzo często takie racjonalne, powiedziałabym, godziny pracy. W związku z tym pracują społecznicy, społecznicy, my dużo, często ponad swoje siły, nie dbając też o odpoczynek. Do tego dochodzi wiele takich trudności, które są związane z funkcjonowaniem także organizacji, biurokracja, brak zasobów. Wiele organizacji działa bez też takiego wsparcia zastrzyku finansowego, więc rzeczywiście często mamy do czynienia z taką pracą społeczną, wolontarystyczną. Wiele z tych osób nie jest zatrudnionych w jakiejkolwiek w ogóle formie w organizacjach, więc oprócz własnej pracy etatowej dodatkowo poza godzinami działają społecznie. Jak tych potrzeb wokół jest tak dużo, jak nasza skuteczność nie jest taka, jakbyśmy chcieli, no to dochodzi do tego często frustracja, zwyczajne zmęczenie i to niezaopiekowane sprawia, że dzisiaj możemy mówić, że borykamy się z wyzwaniem, jakim jest dość powszechne wypalenie wśród osób pracujących społecznie i zaangażujących się społecznie.
Mhm. A jakie są pierwsze symptomy tego wyczerpania? Czy my sami możemy jakoś rozpoznać po sobie?
Pewnie to też jest bardzo indywidualna rzecz, ale coraz częściej spotykam takie osoby, które tracą poczucie sensu, to znaczy ich opowieść już o tym, co robią, nie niesie takiego entuzjazmu i takiej radości. Raczej jest tam dużo muszę, dużo, dużo powinnam, dużo takiego też takiego braku poczucia sprawstwa, ale też mam czasem wrażenie, że zwyczajnie to jest o jakimś waleniu głową w mur albo takiej syzyfowej pracy, czyli robieniu rzeczy, które tak naprawdę nie przynoszą oczekiwanych rezultatów i robimy je po raz kolejny. W zasadzie trochę powielamy część tych działań i jak towarzyszy temu jakieś takie zniechęcenie, takie poczucie, że to być może nie jest to, albo że w ogóle zostaję z tym sama, to bardzo często to jest już taki moment, który może świadczyć o rodzaju wypalenia, o jakiejś czasem nawet stanie takim już depresyjnym. Ono w tej chwili też już bardzo szeroko mówimy o tych stanach depresyjnych, ale badania też potwierdzają, że te trendy dotyczące zdrowia psychicznego wśród osób zaangażowanych społecznie pokrywają się z trendami, które widzimy w Polsce. No i coraz częściej jest to związane z różnymi problemami emocjonalnymi, z takim niechciejstwem, rozczarowaniem.
A co społecznicy robią najczęściej w takich sytuacjach, gdy już widzą po sobie, że są zmęczeni, zniechęceni, ale może jeszcze do końca nie wiedzą, co to jest? Jakie błędy popełniają?
Tak, nie wiem, czy chciałabym to traktować w kategoriach błędów i nie wiem też, czy my mamy dużą świadomość tego. Raczej potwierdzają to badania. I są w ogóle badania prowadzone też w ostatnich latach, takie szeroko cytowane badania dr Marzeny Cyprańskiej-Niezlek, która w próbie, to było prawie 1000 osób zaangażowanych społecznie, wskazała, że 45%, czyli prawie połowa, odczuwała presję, by pracować więcej, osiągać więcej. Więc tu dla mnie to jest też o tym, że żeby poczuć, że jestem w wypaleniu, powinnam się, nie wiem, zatrzymać. A społecznicy bardzo często w związku właśnie z tym takim oczekiwaniem, że może jeszcze inaczej, może jeszcze więcej, może po raz kolejny, nie są w stanie się zatrzymać albo nie mają przestrzeni, żeby się zatrzymać. To jest też o tym, że my bardzo często w samych organizacjach nie opiekujemy w ogóle tego obszaru takiego sprawdzania, jak ludziom jest.
Że jesteśmy w takim schemacie planowania działania, planowania działania. Rzadko nawet mamy przestrzeń na celebrowanie, na świętowanie. To jest też jeden z takich symptomów, że brakuje nam radości często już nawet po zrobieniu skutecznie działania. Więc jak mnie pytasz, co robią albo jakie popełniają błędy, to ja bym raczej szła w tę stronę, że to jest taki kawałek często w ogóle nieuświadomiony. Nazywamy to zmęczeniem, nazywamy to takim brakiem sensu, a nie zawsze wiążemy to z tematem wypalenia zawodowego, bo w ogóle rzadko się o takich rzeczach rozmawia w organizacjach pozarządowych, nie jako wypaleniu zawodowym.
Tak. Po prostu robimy swoje, zrobimy jedno i robimy kolejne.
Po prostu robimy swoje. I robimy drugie, bo już w międzyczasie tam czeka, a trzeba pisać projekty, trzeba pozyskiwać środki, a trzeba się rozliczyć.
Tak.
Jakby ciągle jesteśmy w takich powinnościach i wiele rzeczy, które są związane z pracą pracowników w firmach prywatnych, w biznesie, nie towarzyszy w myśleniu w organizacji pozarządowej, że to jest też o dobrostanie, że to może być też do zaopiekowania taki wątek motywacyjny. To też widać w funkcjonowaniu samych organizacji, które rzadko mają taką przestrzeń, żeby dbać o relacje, ale też uwzględnić pojedyncze potrzeby poszczególnych osób. To wymaga też pewnych kompetencji, których bardzo często w sektorze nie mamy. Uczymy się, jak pisać projekty, jak planować działania, jak angażować społeczność, a nie zawsze mamy też tę wiedzę o tym, <laughs> jak zadbać o zdrowie psychiczne osób, które są z nami w organizacji, jak zaopiekować to wyczerpanie albo taki rodzaj pracy, którą no właśnie w części jakiejś publikacji mówi się nawet o takim micie męczeństwa, to znaczy, że jeszcze do społecznika u nas jest przypisana taka kategoria, że wiesz, że on zawsze da radę, że w ogóle kto jak nie ja, no nie? Że to jest o tych lokomotywach, które nieustająco pędzą i ciągną wagoniki. No i potem się okazuje, że tej energii już brakuje.
To jak można budować odporność? Co jest kluczowe? Na czym to polega?
Takich obszarów, które mogą na to wpływać, jest bardzo dużo. Mi jest blisko w ogóle do tego, że sama świadomość tego, że to ważne, taki moment zatrzymania się, to jest już pierwszy krok. W ogóle zauważenia, że to jest coś, co warto zaopiekować, że być może nie zawsze wszystko muszę, Żeby się przyjrzeć temu, w jaki sposób w ogóle działamy. To jest na pewno też ten wątek, z którym ostatnio pracujemy, żeby wiele rzeczy już nie robić dla ludzi, tylko z ludźmi. To też jest wtedy o innej trochę energii, o innym sposobie pracy. To jest pewnie też taki kawałek z poziomu zarządzania organizacją. To znaczy, żeby wśród wielu kryteriów efektywności mieć też w planie życia organizacji te przestrzenie, które będą nie tylko o celebracji, ale też zgodzie na, nie wiem, na słabości, na niedoskonałości, na zmęczenie, na zauważenie tego, na sprawdzenie, co możemy z tym zrobić, na być może czasem zadbanie o ciszę albo zadbanie o to, żeby zmienić tryb, w którym funkcjonujemy. Bardzo często wchodzimy już w pewne takie tory działania. No, nie wiadomo, kto co robi, wiadomo, kto jest za co odpowiedzialny. Że bywamy też zmęczeni tym, co robimy od lat, że to może być też o wykorzystywaniu tych narzędzi, z których korzysta biznes, czyli wszelkiego rodzaju wsparcia indywidualne, coachingi, coachingi grupowe, taka praca z zespołem w oparciu o relacje. To jest też taki wątek, który przewija się w sektorze, w badaniach, które prowadzi też Klon Jawor, gdzie jest dużo o tym, że nam spada albo nie rośnie, co najmniej nie rośnie, liczba osób wolontarystycznie zaangażowanych. Tu też jest taki kawałek do tego, żeby się przyjrzeć, co takiego, w jaki sposób można działać z tymi osobami, które się mogą zaangażować na chwilkę, żeby to zrobiły, ale też żeby zostały w takim wolontariacie długofalowym. To jest o tym, żeby przyjrzeć się temu, czemu te badania pokazują, że my nie mamy chętnych do bycia w zarządzie. Bo badania wskazują, że w 80% organizacji liczba kandydujących jest taka sama jak liczba miejsc. W harcerstwie działała taka zasada instruktorska, takie zobowiązanie o wychowaniu swego następcy. Być może to jest też o takim trochę innym myśleniu w organizacji, już bardziej horyzontalnym, właśnie jak wychować następców, kto przejmie i w jaki sposób do tego przejęcia przygotować. Także dużo takich rzeczy do wewnątrz organizacji, ale też do tego, w jaki sposób się działa ze środowiskiem, żeby działać z nim, a nie dla. Do przytrzymywania się, do szukania takich momentów na stop klatkę. No i jeszcze jak mówisz, używasz słowa odporność, to mi się kojarzy też mocno z rezyliencją, a ona w takim Dosłownym tłumaczeniu jest o pewnej sprężystości, o elastyczności. I to być może jest też jakieś wyzwanie dla organizacji, które jednak bywają dość sztywne. To jest pewnie związane też z biurokracją, która towarzyszy życiu organizacji, z procedurami, papierami, które trzeba dopilnować. I też takim dążeniem do perfekcjonizmu, tego, że wszystko tam powinno być dobrze, wszystkie wskaźniki zaopiekowane i to bardzo się nakłada na to, jak działamy. Ale mam poczucie, że organizacjom potrzeba też większej elastyczności i też takiej gotowości do podejmowania działań, które nie będą super doskonałe, a będą na teraz odpowiedzią na to, co się dzieje i będą podlegały modyfikacjom. Będzie można je, nie wiem, testować niejako i modyfikować na bieżąco. Odporna organizacja to na pewno dla mnie taka organizacja, która jest też świadoma tego, że świat dzisiaj zmienia się dużo bardziej dynamicznie niż jeszcze 10 lat temu. To jest też organizacja ucząca się, korzystająca z nowinek technicznych, z tego, że mamy sztuczną inteligencję i być może już ileś takiej żmudnej pracy mogłoby za nas zrobić AI <laughs> na przykład.
Czy masz jakieś przykłady organizacji, które dobrze działają w tym temacie odporności?
Och, mnóstwo też takich organizacji świetnie działa, tylko nie wiem, czy to jest o temacie odporności, ja bym powiedziała raczej, że to są organizacje, tak, no, czy dbające o swoją odporność, próbujące dostosować się. Myślę, że Ośrodek Wspierania Organizacji też się stara być odporną organizacją. Dla mnie to jest raczej o procesie, to znaczy, że tu trochę jak z odpornością fizyczną, nie? U zwykłego człowieka. To jest cały czas proces, to nie wystarczy raz czy dwa pójść na siłownię i wziąć suplementy, żeby móc powiedzieć, już jestem zdrowa i odporna. To jest raczej o tym, że ja wiem, że moje ciało potrzebuje ruchu, że moje ciało potrzebuje dobrego odżywiania, więc staram się o to dbać. Więc odporne organizacje to są te organizacje, które znam, które są w procesie przyglądania się sobie, przyglądania się rzeczywistości i nieustającej elastyczności w dostosowywaniu się do tego, czego potrzebują ludzie, którzy są w tej organizacji, czego potrzebuje społeczność na zewnątrz.
A powiedz, czy to jest problem całego trzeciego sektora? Czy są jakieś badania, statystyki na ten temat?
Tak, to trochę tu już się powoływałam w tej rozmowie z Tobą na te badania, które funkcjonują, znaczy które są w tej chwili dostępne, które pokazują jedno z danych, które gdzieś mnie mocno też tak, wiesz, Przytrzymuję, to dane, które pokazują, że 38% społeczników odczuwa wypalenie często lub bardzo często. To jest 1/3 osób zaangażowanych społecznie, z czego, uwaga, prawie połowa, bo 45% odczuwa taką presję, by osiągać więcej, by pracować więcej permanentnie. Więc tych badań zresztą jest w tej chwili już prowadzonych coraz więcej. Klon Jawor też bada to takie wypalenie i pokazuje, jak ono bardzo rośnie, bo jeszcze w 2010 roku to było 31% organizacji, w tej chwili już prawie połowa. Więc badania to potwierdzają i tych badań, tak jak mówię, tych statystyk jest coraz więcej. Zresztą one się bardzo mocno nakładają na to, co pokazują badania w ogóle o takim właśnie takiej kondycji psychicznej Polaków, bo mówi się o tym, że już dzisiaj ponad 70% Polaków odczuwa przynajmniej jeden objaw związany z depresją, więc nawet jeżeli to nie jest jeszcze ten rodzaj depresji, o której mówi się jako jednostce chorobowej, a takie symptomy trwałego zniechęcenia, rezygnacji, no to jest wyzwanie nie tylko sektora jako sektora, to jest w ogóle wyzwanie nas jako społeczeństwa, jako społeczności, więc wydaje się, że tu warto szukać sposobów radzenia sobie z tym. Każda z organizacji być może jakoś inaczej. I przy okazji wydaje się, że to jest też ważny kawałek do zaopiekowania w naszych działaniach i towarzyszeniu w zmianie naszym społecznościom, których ten problem też dotyczy.
To raz jeszcze, jak zadbać o odporność w organizacji?
Podsumowując, najważniejsze to w ogóle uznać, że to ważne i znaleźć na to czas. W tym naszym pędzie, w tym zabieganiu przeznaczyć konkretny czas, będąc w grupie ludzi, na to, żeby porozmawiać o tym, co dla tych osób oznacza odpoczynek, czym jest dobrostan. Więc to w ogóle zatrzymanie i zauważenie, sprawdzenie, w jaki sposób można o to zadbać w pracy czy w działaniach, bo też będzie to zależało od specyfiki organizacji. Dużo więcej otwartości, inkluzywności, bo też to pokazują badania, że nam jest szczęśliwiej, jak czujemy się docenieni, jak mamy poczucie, że przynależymy, że to jest jakiś rodzaj wspólnoty, jak czujemy, że możemy w sposób otwarty mówić o tym, co jest dla nas ważne. Więc tworzenie też takich przestrzeni do tego, żeby można było w organizacji rozmawiać, powiedzieć o tym, co trudne, powiedzieć o tym, co się nie udało, ale też pocelebrować to, co było sukcesem, co było ważne.
Być może to jest też tak, że można zapraszać do takich rzeczy sprzyjających bardzo indywidualnie osobom, jak wspólne spacery, nie wiem, gimnastyka, medytacja, ale też dbałość o przestrzeń, która pomaga nam się cieszyć różnymi rzeczami. Wyznaczanie sobie celów, ale takich realnych, nie tych takich, to tak już bardzo z poziomu, powiedziałabym, operacyjnego działania organizacji, ale bardzo często, i to też pokazują badania, na nasze poczucie szczęśliwości, na poczucie sprawstwa wpływają też cele, które sobie wyznaczamy. Jak w organizacji te cele są takie szumne, takie niedookreślone i długofalowe, bez elementów, które powolutku pozwalają nam się przyglądać temu, że te małe kroczki w tę stronę robimy, to jest trudniej. Więc może to jest też o tym, że w organizacji warto sobie stawiać cele, czyli planować tak krótkotrwale, żeby było szybciej widać efekt, żeby można było, żeby była okazja do celebrowania, do świętowania, żeby móc to robić wspólnie, w dużym docenieniu i w uznaniu tego, że ta mała rzecz ma wpływ na jakąś dużą zmianę. Pewnie od tego też zachęcałabym, żeby zaczynać.
To bardzo Ci dziękuję, Agnieszko, za rozmowę. Bardzo było mi miło.
<laughs> Mi również. Do zobaczenia.
Zadanie publiczne NGO Media Hub Podlasie sfinansowane jest ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata 2018-2030.